Pod osłoną nocy skradają się pod obóz konfederacki, którzy konfederaci niczego się nie spodziewają, ale wkrótce ich patrol alarmuje pozostałych. Szybko formują szyki obronne, nie zdążą już naładować armat, nie zdążą nawet często załadować tych muszkietów, a będą musieli już zaraz odeprzeć pierwszy atak rosyjski. Rosjan było 800, konfederatów 4000 niemalże, ale rozbitych w szerokich obozowiskach, nieprzygotowanych do obrony, bez jednolitego dowództwa. Rosjanie starają się wykorzystać ten moment nieuwagi konfederatów, ruszając do ataku. Dochodzi do walki wręcz, ale też wiemy z relacji uczestników, że grzęzną także w pobliskich bagnach, nie potrafią szybko sforsować rzeczki, strumienia i w zasadzie konfederaci są w stanie te pierwsze momenty wytrzymać, pierwsze momenty naporu rosyjskiego wytrzymać i Polacy próbują swoich sił. Wiemy, że praktycznie przez cały dzień grzmiała tego dnia, grzmiała właśnie 13 lipca artyleria ze strony polskiej, próbując rozbić rosyjskie szyki, próbując osłabić rosyjskie morale, ale po stronie Rosjan, musimy to wiedzieć, walczyły karne regimenty, walczyła regularna armia. Natomiast po stronie konfederatów jednak pospolite ruszenie, to byli dezerterzy z wojska koronnego, to była szlachta z różnych województw, często uzbrojeni w nieco przestarzałą broń, natomiast Rosjanie dysponują najnowocześniejszymi karabinami z zamkami skałkowymi, także dysponują artylerią i są w stanie w zwartym szyku odpierać ataki konfederatów. Wymiana ognia trwała przez prawie cały dzień do późnych godzin popołudniowych. W ten sposób trudno było jednak przełamać przeciwnika, dopóki któraś ze stron nie zdecyduje się na przypuszczenie szturmu. Oczywiście było to ryzyko. Bezpiecznie jest ostrzeliwać przeciwnika z odległości, a frontalny szturm musiał się wiązać z dużymi stratami. Na razie jednak właśnie żadna z stron nie decyduje się na frontalny atak, stawiają na siłę ognia, starają się zadać jak najwięcej strat. I widzimy kolejne salwy karabinowe z obu stron, widzimy ładowanie armii. I tak jest, Rosjanie odpowiadają ogniem, coraz cięższe kalibry tutaj wchodzą w grę. Obie strony zaczynają podnosić jakieś pierwsze straty.
Ale nadal uparci Moskale odpowiadają ogniem, cały czas ładując swoje nieliczne armaty i celnie mierzą w szyki konfederatów.
Trzeci, postępuj!
Brygadier Golicyn ze strony rosyjskiej, jak i Józef Bierzyński ze strony konfederatów wysyłają swoich posłów, udają się na środek pola, aby negocjować być może jakieś pokojowe rozstrzygnięcie. Oni wiedzą, że dalsza walka może tylko przynieść kolejne straty i być może żadna ze stron nie wyjdzie z niej zwycięsko. Czasami lepiej się dogadać. Zobaczymy, jak pójdą te rokowania.
Przybliżamy na 100% 4 Ultra HD. 4K Ultra HD. Ta łódź jest bardzo brzydka. Łódź jest mega brzydka. Ja nagrywam negocjacje, ja.
Widać, że uzgodniono jakieś porozumienie. Zaraz zobaczymy, jaki będzie jego skutek, ale prawdopodobnie dojdzie do zaprzestania walk. Tymczasem wiemy, że część z wojsk konfederackich wycofała się samowolnie z pola bitewnego, dlatego Bierzyński też nie miał wyboru, w zasadzie musiał negocjować, ponieważ miał coraz mniej żołnierzy pod bronią. Dowódcy pododdziałów, widząc, że kończy się amunicja, widząc, że odnieśli już duże straty, niejednokrotnie wycofywali się bez porozumienia z dowódcą generalnym, odchodząc z pola bitewnego, co teraz właśnie widzimy. Bierzyński musiał negocjować, musiał zgodzić się na jakiś rodzaj porozumienia, inaczej po prostu resztka jego wojsk, a być może on sam poległby w tej bitwie. I w ten oto sposób dochodzi do zawieszenia broni.